Zastanawiałeś się kiedykolwiek, jedząc swoją ulubioną zupę, kiedy zaczęto je przyrządzać? Usiądź proszę wygodnie i posłuchaj pierwszego odcinka w Potrawach przez wieki. O wywarach, o polewkach, o zupach. Zamknij oczy i wyobraź sobie czas, kiedy nie ma cywilizacji. Ba! Nie ma nawet naczyń, a jedzenie zamiast leżeć grzecznie na półce w lodówce czy w szafce, biega po lasach i łąkach. Wyobraziłeś sobie? Świetnie. Spójrz teraz w prawo. Tam jest nasz praprzodek. Niedawna burza obdarzyła jego plemię ogniem, o który dbają teraz starannie. Właśnie wraca z polowania. Nie było zbyt udane. Wraz z towarzyszami złapał tylko kilka niewielkich zwierzątek i parę ptaków. Udało im się również znaleźć i wykopać kilka jadalnych korzeni. Są co prawda twarde, ale po wrzuceniu do rozgrzanego popiołu i po jakimś czasie stają się łatwiejsze do pogryzienia. Oczywiście jeśli uda się je wyjąć i zrobi się to w miarę sprawnie w odpowiednim czasie. Dotarli do obozowiska, gdzie od kilku dni płonie ognisko, pilnowane przez członków grupy. Obozowisko założyli blisko strumienia, dzięki czemu mieli dostęp nie tylko do wody, lecz także do ryb. Niestety, a może na szczęście, w okolicy przebywało niewiele innych zwierząt, co paradoksalnie zwiększało ich szanse na przeżycie. Teren był kamienisty, porośnięty niewielkimi krzewami. Na schronienie wybrali niewielką jaskinię, którą ogrzewali w nocy rozgrzanymi w ogniu przez cały dzień kamieniami. Właśnie te kamienie odmienią ich dzisiejszy wieczorny posiłek. W ziemi, niedaleko ogniska, wykopali spore zagłębienie, do którego wrzucali rozgrzane całodniowym pobytem w ognisku otoczaki. Na nie kładli skórę z jakiegoś poprzedniego posiłku, na której układali korzenie i ryby. Zawijali, obsypywali ziemią i czekali, aż się przyrządzi. Dziś właśnie powracali łowcy. Dlatego nikt nie poszedł jeszcze do strumienia nałapać ryb. Kamienie grzały się w płonącym ognisku. Nasz bohater bardzo lubił korzenie i mięso, lecz strasznie nie lubił smaku węgla, jakim były pokryte rośliny po upieczeniu w żarze. Przyrządzone wraz z rybą w skórze były dużo lepsze, lecz przyjemność psuł posmak wodnych stworzeń, a same nie syciły tak dobrze. Dziś, przechodząc koło ogniska, przystanął przy dołku na kamieniu. Popatrzył na leżący opodal kawał skóry mamuta lub jakiejś innej antylopy. Już nie pamiętał, z czego ją zdjęli, i na dużą łupkę skory wypełnioną wodą.
Podrapał się w głowę porośniętą skołtunionymi włosami. Zwolna napływała do niej myśl. Nie czekał. Zaczął rękoma poszerzać i pogłębiać otwór w ziemi. Kiedy już mógł w nim zmieścić naczynie skory wypełnione wodą, włożył je tam. Współplemieńcy przyglądali się temu z zaciekawieniem. On natomiast zebrał korzenie oraz oprawione już ptaki i zwierzęta. Wrzucił je do łupki z wodą, potem zaczął przetaczać w kierunku dołu kamienie z ogniska. Powpadały z pluskiem i sykiem do wody, która zaczęła lekko bulgotać. Złapał płachtę skóry, nakrył dół, a brzegi przysypał ziemią z powiększania otworu. Po kilku chwilach płachta zaczęła falować pod wpływem parującej gorącej wody. Tak właśnie mógł, lecz wcale nie musiał wyglądać pierwszy raz, kiedy zrobiono wywar z mięsa i korzeni. Praprzodka albo przodkinie naszych zup, jakie znamy dziś. Lecz na tym nie koniec. Jest to dopiero początek naszej podróży w potrawach przez wieki. Z wywarami, polewkami i zupami. Czas upływa, a ludzie się rozwijają i mądrzeją. Sami lub pod wpływem i przy pomocy obcych cywilizacji. <laughs> Jak kto woli. Przyszedł czas neolitu, w którym to coraz powszechniejsze staje się osadnictwo. Żyjący w tamtych czasach potrafią już wyrabiać naczynia z gliny, ale co ważniejsze, coraz częściej uprawiają ziemię. Przechodząc z trybu zbieracko-łowieckiego na stałe osadnictwo w jednym miejscu. Podejmują również pierwsze starania w dziedzinie hodowli zwierząt. A to daje już dużo większe możliwości w przygotowywaniu potraw. Zwierzęta hodowlane, pierwsze odmiany zbóż i warzyw oraz umiejętność wyrabiania naczyń z gliny sprawia, iż przygotowanie sycącej, pachnącej zupy staje się dużo łatwiejsze. Kobieta ubrana w skóry jelenia rozpala ogień. Będzie musiała poczekać, aż drewno zmieni się w rozżarzony węgiel drzewny. W tym czasie przygotuje to, co będzie jej potrzebne do przygotowania posiłku. Starsze z dzieci przynosi drewno zebrane w pobliskim lesie. Ona idzie po wodę do strumienia. Ma już przygotowane korzenie i zioła oraz dwa drobne ptaki i kilka kości baranich. Do tego w glinianym naczyniu namoczone ziarna zbóż. Drewno zmieniło się w żarzące węgle. Kobieta stawia pomiędzy nimi nieco dziwaczne naczynie z gliny, zrobione przez jej młodszą córkę, która uczy się je wyrabiać. W zamierzeniu miało być to naczynie do przechowywania wody, lecz jest za szerokie i ma dziwny kształt. Przypomina kwiat z rozłożonymi płatkami. Dziewczynka chciała je rozbić, lecz matka znalazła dla niego zastosowanie. Nadawało się doskonale do gotowania w nim zup. Jest szerokie, ma płaskie dno, co doskonale sprawdza się w ognisku.
Do wstawionego w żar naczynia nalewa wody, wrzuca mięso, kości, korzenie warzyw wraz z ziołami. Dolewa namoczone ziarno. Na żar układa świeże drewno, które płonąc będzie ogrzewało naczynie z każdej strony. Garnek nakrywa specjalnie przygotowaną do tego glinianą przykrywką. Teraz wystarczy zaczekać kilka godzin i pożywna, gęsta zupa będzie gotowa. Być może nie jest królową smaków, lecz krzepi doskonale. Czas płynie nieubłaganie. Przenieśmy się do czasów Sumeru, Mezopotamii, Babilonii, do ich pałaców, przepychu i bogactwa. Cywilizacji, jak twierdzą niektórzy, stworzonej przez Anunnaki. Obcy czy nie, jeść trzeba, prawda? Usiądź wygodnie i posłuchaj. Pałacowa kuchnia, ogień huczy w palenisku, płyta z metalu powoli się rozgrzewa. Szef pałacowych kucharzy notuje coś rysikiem na glinianej tabliczce. Na drugiej ma spisane rzeczy potrzebne do przygotowania dania. Daje ją jednemu z pomocników, jutro jeszcze przed świtem ten pójdzie na królewski targ, nabyć wszystko, co zostało zawarte na kawałku gliny. Co prawda codziennie przed wschodem słońca do kuchni są przywożone produkty najwyższej świeżości i jakości. Lecz szef potrzebuje teraz kilku rzeczy wyjątkowych. Dlatego wysyła swojego zaufanego pomocnika na targ. Młodzik wraca z zakupów przed południem, przynosząc ze sobą wszystkie zapisane na glinianej tabliczce rzeczy. Na stole, z którego korzysta wyłącznie pałacowy kuchmistrz, pojawiają się warzywa starannie wybrane, tak jak i mięso. A co najważniejsze, są na nim niewielkie gliniane pękate naczynia z przyprawami i ziołami. Pomocnik zabiera się za przygotowanie warzyw. Tymczasem kuchmistrz książęcy ogląda przyniesioną jagnięcinę. Mięso jest doskonałe. Odcina dość duży kawałek, pozbawia go wszelkich niepotrzebnych części, takich jak błony, które po ugotowaniu swoją twardością mogłyby zepsuć cały zamierzony efekt. Pod żelazną płytą huczy ogień. Kilka kropel oliwy zmieszanej z gęsim tłuszczem wylewa na nią mistrz i rozciera miotełką palmową. Na to teraz jagnięcina, która przyjemnie dla ucha zaczyna skwierczeć na rozgrzanym, pokrytym tłuszczem metalu. Obsmażone mięso z każdej strony kroi na mniejsze kawałki, nie zdejmując go z płyty. Będą się smażyć jeszcze przez dosłownie jedno, może dwa mrugnięcia powiek. Ulubiony kociołek wstawił w otwór, pod którym przyjemnie huczy ogień. Do naczynia przełożył pięknie pachnące podsmażone mięso. Wlewa do połowy objętości naczynia wodę.
W miejsce, gdzie smażyło się mięso, wysypuje starannie pokrojone warzywa, cebulę, pora, marchew, a do kociołka wrzuca przyprawy, tymianek, czosnek, sól, kilka stłuczonych w moździerzu piekących aromatycznych kulek pieprzu. Po chwili niemal wszystkie składniki są już ze sobą połączone i zaczynają się wolno gotować pod przykryciem żeliwnej pokrywy kociołka. Młody pomocnik przyniósł z targu coś jeszcze, coś czego do tej pory na nim nie widział. Stary kucharz właśnie teraz bada nowo zakupione nie wiadomo czy to warzywo, czy owoc. Kupiec, który je sprzedaje, żeby udowodnić, iż jego towar jest jadalny i bezpieczny, odkraja z wybranego przez klienta czerwonego owocu czy warzywa kawałek i zjada, dodając, że z odrobiną soli jest znacznie smaczniejsze. Podobnie czyni z innymi warzywami, jak określa swoje towary. Młodzik nabywa kilka z grubsza okrągłych czerwonych kulek oraz kilka warzyw w kolorze tęczy. Owe nabytki ocenia właśnie i testuje jego mistrz, podając mu co chwilę do zjedzenia kawałek tego lub tamtego w celu sprawdzenia prawdomówności kupca. W końcu sam próbuje po kawałku. Każe chłopcu iść natychmiast na targ i zamówić na dzień jutrzejszy po dwa pełne kosze. Dwa tęczowych warzyw i dwa kosze czerwonych warzyw o okrągłym kształcie. A wracając ma przynieść po jednym koszyku tęczowych warzyw i czerwonych kulek. To mówiąc, wskazał dwa niewielkie koszyki sprzężone ze sobą jarzmem. Ma również dowiedzieć się, jak cudzoziemski kupiec nazywa swoje produkty. Chłopak wypada z kuchni niczym strzała z łuku. Wraca po kilkudziesięciu minutach, przynosi ze sobą nazwy warzyw, papryka i pomidory. Oczywiście przynosi też wypełnione nimi dwa koszyki. Kuchmistrz pozbawia tęczowe warzywa, paprykę, zielonych końcówek i nasion, które znajdują się w środku, a czerwone kulki tnie w cząstki. W kociołku przyjemnie bulgocze. Książęcy kucharz odlewa połowę swojego dania do drugiego naczynia. Wstawia w sąsiadujący z pierwszym otwór paleniska i dorzuca do naczynia pokrojone nowe warzywa. Jeśli się nie myli, będzie miał dwie pyszne potrawy, dwie zupy. Jeśli się pomyli, przynajmniej zostanie mu połowa pierwszego dania. Podejmuje jednak ryzyko. Jeśli księciu nie będzie smakowało, może stracić nie tylko posadę, ale i głowę. Późnym popołudniem zjawia się włodarz pałacu. Ryzyko się opłaciło. Zupa z jagnięciny smakuje doskonale, a druga połowa, do której dodano pomidory i paprykę, odpowiednie zioła, przyprawiono starannie, wręcz oszałamia swoim smakiem włodarza pałacu.
Sumer, Babilon, Mezopotamia. Pierwsze wielkie cywilizacje, no podobno pierwsze. A skoro tak, to i pierwsze wyrafinowane smaki polewek, zup, wywarów. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie części pierwszej o wywarach, polewkach i zupach w potrawach przez wieki.